Olga Szypulska, witam serdecznie i zapraszam na prognozę pogody. Jutro prawie w całym kraju na aurę wpływał będzie pogodny obszar podwyższonego ciśnienia związany z wyżem rosyjskim. Z południa nad pas wschodni napływać będzie ciepłe powietrze znad Bałkanów, natomiast z zachodu docierać będzie do nas chłodne i rześkie powietrze atlantyckie. Na termometrach spory kontrast temperatury. W ciągu dnia wskażą od 15-17 stopni na zachodzie do 25 na wschodzie. Przez cały dzień w pasie zachodnim i wschodnim Polski będzie pogodnie i dość słonecznie ze zmiennym zachmurzeniem. Padać tu nie powinno. Niestety nie wszędzie aura będzie nam sprzyjać, bo w szerokim pasie środkowym od Pomorskiego przez Łódzkie po wschodnie regiony Dolnego Śląska zalegał będzie front atmosferyczny, który przyniesie chmury i opady deszczu. Uwaga, ostrzeżenie! Jest mocno prawdopodobne, że na południowym zachodzie intensywne, a nawet chwilami ulewne opady deszczu utrzymają się do niedzieli, powodując liczne zalania i podtopienia. Noc na ziemi lubelskiej będzie pogodna i bez opadów, z lokalnymi przejaśnieniami i rozpogodzeniami. Na termometrach 14-15 stopni. Do południa w całym województwie będzie pogodnie, dość słonecznie i bez opadów. Po południu na pogodnym niebie w zmiennych ilościach pojawiać się będą obłoki chmur kłębiastych. Opadów deszczu mogą spodziewać się mieszkańcy Tomaszowa Lubelskiego. 23 stopnie to temperatura maksymalna prognozowana dla Łukowa. Ciśnienie w południe wyniesie 1008 hektopaskali i będzie się nieznacznie wahać. Biometr korzystny, pogoda będzie pozytywnie wpływać na nasze samopoczucie. Niestety w najbliższych dniach prawie w całym kraju będzie pochmurno i deszczowo, a w sobotę na północnym wschodzie dodatkowo mogą pojawić się burze. W niedzielę na Lubelszczyźnie 25 stopni. Przejaśnień możemy spodziewać się we wtorek. Dziękuję za uwagę.